Cześć, tutaj Aśka. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić szybkie lody malinowe. Będzie Wam potrzebny kubek malin, e, około dwieście pięćdziesiąt gram e, mleka kokosowego, tej gęstszej części z góry puszeczki, e, syrop z agawy, miód bądź cukier, może być również ksylitol, zależy kto co woli. E, najpierw wlewamy, e, wlewamy mleko kokosowe do miksera. Poczekamy, aż nam się ubije coś a la bidania pana, ale chociaż tak, żeby lekko się ubił. I w międzyczasie będziemy, e, wrzucimy do blendera maliny. Ubiło nam się już troszeczkę, zmiksowaliśmy e, maliny na mus. Teraz czas je wlać do środka. Ale pachną pięknie. Tak. Smak świeżych malin to jest to. Do tego dodajemy... Ja lubię osobiście słodkie, ale jeżeli ktoś nie lubi mocno słodkiego, to niech doda na przykład e, stewię albo ksylitol. One nie są aż tak słodkie, a, są, a ładnie będą wiązać. Jeżeli ktoś lubi słodkie, polecam właśnie syrop z agawy. Jest moim zdaniem słodszy niż miód. E, bardzo fajny dostaniecie e, w Rossmannie. E, mają tam tą ener- e, kolekcję Enerbio. Polecam. I wbijamy to.
Teraz już tylko czas wrzucić do maszyny do lodów. Potem, a potem jeść. Pokażę Wam jeszcze potem, wstawię zdjęcia na bloga, jakie wyszły. Pozdrawiam!